Witajcie! Miło mi Was gościć w nowym filmie. Dziś rano wyruszam na biwak na 48 godzin bez jedzenia, a głównym celem jest poszukiwanie pożywienia i jeden prawdziwy, solidny posiłek dziennie. Wczoraj wieczorem przygotowałem swój sprzęt, sprawdziłem topografię, główne trasy, trasy alternatywne, sytuacje awaryjne itd. Wyruszam ze sprzętem przystosowanym do lasu, z 30-litrowym plecakiem ważącym około 10 kg wagi bazowej. A więc teraz szybki przegląd sprzętu. Tutaj mam maczetę Kabar BK 9, tutaj mały nóż Mora, tutaj piłę Pocket Boy, rękawice do poruszania się po lesie, szczególnie z podszewką z kewlaru, tutaj wodoodporny worek z zapasową odzieżą, latarka, czołówka, szczegółowa mapa okolicy z kompasem, okulary polaryzacyjne do wędkowania, zestaw wędkarski, który omówię dokładniej później w filmie. Tutaj mam widły, tutaj apteczkę pierwszej pomocy, która zawiera również tabletki do odkażania wody. Zestaw do rozpalania ognia, który już znacie. Siatka przeciw owadom, przeciw komarom i kleszczom. Ważne. Woreczek strunowy, kartusz gazowy, głowica do kartusza gazowego. Tutaj macie zestaw ze sznurkiem. W środku końcówki paska, trochę taśmy, trochę gumy. Następnie macie menażkę, czyli kilka elementów. Mam dwie manierki. Ta ze stali nierdzewnej może szczególnie posłużyć mi do gotowania wody. Następnie macie tutaj ręcznik, ubrania przeciwdeszczowe, macie kosmetyczkę i na końcu plecak.
Jestem tutaj w bardzo ładnym dębowym lesie, pięknym lesie z dość starymi dębami. Ziemia jest pokryta żołędziami, to sezon na nie. Trzeba wiedzieć, że żołędzie zawierają około 50% węglowodanów, 50% skrobi. To jest bardzo dobre pożywienie na przetrwanie. Dziś wieczorem będzie to podstawa mojego posiłku. Zaraz zobaczymy, jak je przygotować. Jaka jest najlepsza, prosta i skuteczna technika na przetrwanie? Tutaj mamy ciekawą roślinę. To jest czosnek niedźwiedzi, czyli roślina o smaku czosnku. Żeby ją rozpoznać, zgniatamy liść. Jeśli wydziela silny zapach czosnku, to jest czosnek niedźwiedzi. To jest technika, której używamy, żeby nie pomylić tej rośliny z inną, czyli bluszczem ziemnym, który ma zapach kamforowy. Obie rośliny są jadalne, więc nie ma problemu. Tutaj jest też przytulia czepna. Przytulię czepną łatwo rozpoznać, bo przyczepia się do wszystkich ubrań. O tej porze roku jest trochę twardy. Oczywiście nie jest już świeży, mimo to wezmę trochę, zobaczymy. Poza tym przytulia czepna to roślina, którą można jeść na surowo lub po ugotowaniu. Która ma smak, nie jest gorzka, więc też jest ciekawa, pełna witamin. Teraz rozbiję obóz. Tutaj pominę klasyczne zasady dotyczące poszukiwania i przygotowania miejsca, które już znacie. Jeśli oglądacie filmy, to dziś użyję techniki tarp. Bardzo prostej, ale szczelnej. Więc to też jest część przygotowań. To jedne z najbardziej dyskretnych i najszybszych rozwiązań, dlatego zawsze wybieram montaż z wbudowaną podłogą. Zobaczymy, jak to rozkładam.
Do tego montażu używam tarpa, czyli ripstopu o wymiarach 3 na 3 metry. To jest marka TON, nie robiąc reklamy. Są naprawdę, naprawdę dobre, jeśli chodzi o taśmy tutaj i macie też taśmę na środku tarpa. Zobaczmy, jak i dlaczego się tego używa. Więc na tym etapie biorę kawałek sznurka, naprawdę o minimalnej długości. Można też wziąć dłuższy sznurek, ale to mało sensowne. W zależności od orientacji, schronienia i roślinności. Więc teraz zaczynam. Użyjemy 3 śledzi, więc w rogu wbijam jednego śledzia, jednego tutaj, a drugiego w tamtym rogu. I na koniec ostatni śledź tutaj, na taśmie, która jest na środku plandeki. Następnie trzeba będzie wyregulować po prawej i lewej stronie oraz dobrze zawinąć wnętrze pod plandekę, co posłuży jako podłoga. Teraz w środku dobrze rozkładamy plandekę, żeby zabezpieczyć się przed podłożem. A jeśli chodzi o składanie, pokażę Wam jeden lub dwa triki. Aby lepiej się zabezpieczyć, kiedy pada mocny deszcz, używamy kija. Para skarpetek, żeby nie uszkodzić plandeki. Proszę bardzo. Tutaj zrobicie coś, nawet jeśli będzie wiatr, będziecie mieli coś, co jest bardziej solidne i jeśli będzie mocno padać. Radziłbym nawet użyć dwóch napinaczy. Jeśli je macie, możecie to też zrobić za pomocą sznurka. Napinacze są całkiem niezłe, pozwalają Wam zrobić prawdziwe rynny.
Więc kiedy pada deszcz, warto też wnieść maty do środka. I wtedy macie dużo wody, która spływa w tym miejscu. Jesteście całkowicie chronieni. A więc teraz przygotowanie żołędzi. Kluczową zasadą przy przygotowywaniu żołędzi jest to, że trzeba je pokroić na jak najmniejsze kawałki przed ich gotowaniem i gotowaniem w kilku wodach. W zależności od odmiany żołędzi dębu, które znajdziesz, czasami trzeba je będzie kilka razy zagotować. 3-4 razy, to znaczy trzeba je zagotować 3-4 razy, po 5 minut za każdym razem. Więc w zależności od waszego sprzętu do gotowania, oczywiście zajmie to godzinę, półtorej godziny. Więc tutaj, z tym sprzętem nie ma dymu, jest to dość dyskretne, wydaje tylko trochę hałasu, ale trzeba być naprawdę blisko, żeby usłyszeć palnik. Z odległości 50 metrów nie usłyszysz go. Rozstawienie tarp widoczne na zdjęciu to jeden z moich ulubionych sposobów montażu, ponieważ taki sposób montażu jest jednym z najbardziej dyskretnych, gdy chcemy pozostać niezauważeni. Sylwetka jest bardzo niska, rozstawia się go bardzo szybko. Zajmuje mi to maksymalnie 4-5 minut, nawet w konfiguracji przeciwdeszczowej. To jest sposób montażu, który można jeszcze bardziej obniżyć, jeśli potrzebujesz mieć bardzo niski profil, w zależności od roślinności. Odnośnie pożywienia przetrwania, trzeba wiedzieć, że dotyczy to łodyg, nerwów, liści itd. Będzie odpowiednikiem zielonych warzyw. Więc to będzie bogate w sól, minerały, bogate w witaminy, bogate w błonnik, ale z drugiej strony będzie bardzo ubogie w kalorie. To będzie najłatwiejsze do zebrania w naturze. Oczywiście jest ich duża różnorodność i występują w obfitości, ale to nie one będą nas najbardziej interesować. Do jednorazowego użycia w sytuacji przetrwania. Dlatego chętnie skupimy się na produktach bogatych w kalorie, bogatych w skrobię, tutaj jak dzisiaj na żołędziach dębu.
A więc spójrzmy teraz na zestaw wędkarski, który przyniosłem, jak jest zrobiony i co znajduje się w środku. To zestaw elementów z polichlorek winylu. Są tu zaślepki, które są przyklejone. Zaślepki, jest nawet tuleja, która tworzy szpulę i została lekko rozszerzona opalarką. Zobaczymy, co jest w środku. Już zmontowane zestawy, więc z różnymi rodzajami haczyków. Są nawet haczyki ze spermą. Z tej strony też to znajdziemy. Multitool, zawsze przydatny podczas wędkowania, z kombinerkami, małymi nożyczkami itd. Macie tu też już gotowy zestaw z spławikiem, już z założonym obciążeniem, więc to szybsze. Kiedy jesteśmy na miejscu i montujemy śrucinę, łatwo się pogubić. Tutaj duże haczyki na żywca ewentualnie. Sztuczne robaki i larwy. To też może być interesujące, kiedy na tym dronie nie ma nic do testowania. Oto ona, macie też małą szpulę cienkiej żyłki SPR w ten sam sposób. Tutaj macie tę słynną szpulę, której będziemy używać przez większość czasu. Więc łatwo ją wyrzucić i łatwo ją z powrotem przyciągnąć. O to chodzi. Oczywiście w zależności od rodzaju wędkarstwa wy będziecie mieli większy pożytek z używania jednych elementów niż innych. Więc do wykonania tutaj używamy złomu, żeby uzyskać dobrą przyczepność. Wyraźnie widać, że to jest polichlorek winylu, zmontowany i sklejony element z polichlorek winylu, a tutaj mamy tuleję, która została uformowana na szyjce butelki, żeby ją trochę rozszerzyć i w ten sposób stworzyć cewkę. Kiedy jest zamknięty, ten zestaw jest całkowicie szczelny, oczywiście ponieważ jest wykonany z polichlorek winylu, natomiast jeśli go otworzysz, to się wylewa, więc trzeba uważać przy obsłudze i dokładnie wiedzieć, jak się z niego korzysta. Teraz kilka dodatkowych elementów. Teraz okulary do Rezydencji, więc interesujące. Aby dostrzec ryby w wodzie, to pozwala uniknąć odbić na wodzie, co umożliwi Ci znacznie lepiej widzieć ryby. I przede wszystkim na głębokości, w porównaniu do gołego oka, więc tutaj jest podbierak, który można zamontować. Oczywiście zobaczymy, jak właściwie można ją tam umieścić. Znalazłem kawałek bambusa. Możemy ją bezpośrednio włożyć do bambusa, ponieważ tutaj jest gwint. Możemy też przywiązać ją sznurkiem albo nawiercić, podgrzać i osadzić na dowolnym kawałku drewna. I latarka też, do latarki czołowej to może się przydać. Jeśli chcemy łowić nocą na dzidę, to czasami może być bardzo skuteczne na ryby, żaby i tak dalej. A więc jeśli chodzi o dzidę, to przygotował mi ją na jutro. Jutro udam się na teren podmokły z potokiem i rzeką. Wymiary są dobre, może być trochę krótsza, trochę wolniejsza, wygląda na to, że dobrze się trzyma. Można do niej przywiązać sznurek, żeby zrobić smycz, jeśli boimy się ją zgubić w głębokiej wodzie. Więc to zobaczymy na miejscu, jak to będzie.
Noc była bardzo wilgotna i chłodna. Dziś rano robię sobie herbatę z głogu. Właściwie z liści głogu. Liście głogu to naprawdę świetny wybór na herbatę w tym roku. Trzeba je zagotować, trzeba gotować te liście, aż uzyskamy pomarańczowy płyn. To właśnie na tym etapie nadaje się do spożycia. Następnie na śniadanie G, D, B. Kim są Senels pełne witaminy C? Dość mączysta i sycąca. Zostały mi orzechy. Mam też owoce dzikiej róży. To są owoce dzikiej róży i tarniny, czyli owoce tarniny, więc jest w nich dużo witamin. Mała przekąska na początek. Więc jeśli chodzi o łowienie ryb, jeśli nie złowisz niczego wystarczająco szybko, zmień miejsce, a potem zmień techniki łowienia. Najciekawszym sposobem łowienia w sytuacji przetrwania jest łowienie na grunt, czyli na nocny sznur. Ponieważ jest to bierny sposób łowienia, który dobrze odpowiada wymaganiom przetrwania i często jest bardzo skuteczny we wszystkich regionach świata.
Zakłada się je o zmierzchu, rozkłada sznury i zbiera je przed świtem. Zazwyczaj czego tutaj nie zrobię, ponieważ jestem w drodze. Będziecie mieli bardzo dobre wyniki, zwłaszcza w burzliwe i ciemne noce. Zakładając obóz, zostajemy w określonym obszarze. Użyjemy wnętrzności ryb, które wypatroszyliśmy, aby złapać małe drapieżniki, takie jak łasicowate, które wszystkie nadają się do jedzenia. A więc łasice, borsuki, kuny, które są bardzo rozpowszechnione na całym naszym terytorium. Więc przy dobrym zastawieniu pułapki to działa za każdym razem w nocy. Tak silny jest ten zapach. Jeśli chodzi o zbieranie białka, mam tendencję do koncentrowania się na zbiornikach wodnych. Powiedzmy więc, że w sytuacji przetrwania, jeśli macie w pobliżu zbiorniki wodne, powiedzmy, około 70% białka zwierzęcego pochodzi ze zbiorników wodnych. A więc, kończąc już komentarze na temat ryb, wiecie, że to bardzo dobre źródło białka, tłuszczów, witamin. Łatwe do zebrania, już o tym mówiliśmy. Jest jedna zasada, którą trzeba znać. Wszystkie słodkowodne ryby na świecie są jadalne. Jest jednak jeden wyjątek, kiedy łowicie w odnogach morskich. W takich miejscach, w dużych estuariach mogą się znajdować ryby morskie. A trzeba wiedzieć, że niektóre ryby morskie są śmiertelnie niebezpieczne lub bardzo toksyczne. Dlatego należy unikać tych miejsc, jeśli nie zna się gatunków ryb. A potem są ryby niebezpieczne, ale nadal jadalne, takie jak piranie, węgorze elektryczne czy słodkowodne płaszczki. Ale to raczej w Ameryce Południowej, u nas ich nie ma.
Teraz przygotuję mały szaszłyk z każdej ryby, więc są 4 ryby. 4 małe szaszłyki z drewna. Nietoksycznego oczywiście. Tutaj z leszczyny. A więc technikę rozłupywania patyka na pół pokazywałem Wam już w poprzednim filmie. No więc tutaj jesteśmy mniej więcej gotowi, dobrze.
Dokładnie zacierałem ślady, aby zostawić miejsce takim, jakim je zastałem. Więc rozpaliłem ognisko, które jest teraz całkowicie zgaszone, całkowicie zakopane, zgaszone. Warto pamiętać, że to rozwiązanie nie jest najbardziej dyskretne, więc lepiej jak najszybciej opuścić to miejsce, żeby pozostać niezauważonym podczas przemieszczania się. Posiłek trwał około godzinę, więc to wciąż jest akceptowalne, dość szybkie. Zostało mi około 2-2,5 godziny marszu. Mam nadzieję, że cały temat Wam się spodobał i do zobaczenia wkrótce w kolejnych filmach.